W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach zaborów i nieobecności na mapie politycznej Europy, Polska odzyskała niepodległość. Młode państwo polskie musiało sobie poradzić z licznymi problemami. Najważniejszym z nich było ustalenie granic i obrona suwerenności. Przynależność państwowa ziem wschodnich była jednym z powodów wojny polsko-bolszewickiej. Ponadto Rosja sowiecka planowała zaprowadzić komunizm w całej Europie. Polska była więc jej naturalnym wrogiem. W wojnie z bolszewikami początkowo mieliśmy przewagę, jednak po roku walk szala zwycięstwa przechyliła się na stronę Armii Czerwonej. Pomimo zaciętej obrony ponosiliśmy klęskę za klęską i zostaliśmy zmuszeni do odwrotu. Sytuacja zaczęła robić się dramatyczna. Zagrożona była niepodległość dopiero co odrodzonej Polski. Potrzebne było wsparcie państw Europy Zachodniej. Na międzynarodowej konferencji w Spa narzucono warunki pokoju z bolszewicką Rosją. Były one nie do przyjęcia. Ówczesny premier Władysław Grabski podał się do dymisji. I to w tym decydującym momencie misję utworzenia nowego rządu otrzymał przedstawiciel polskiej wsi, Wincenty Witos. Jesteśmy dziesięć kilometrów od Tarnowa, w Wierzchosławicach. To właśnie w tym miejscu wysłannik naczelnika Józefa Piłsudskiego przekazał Wincentemu Witosowi propozycję utworzenia nowego rządu. Co ciekawe, zastał go przy pracach polowych. To tutaj razem ze swoją rodziną mieszkał Wincenty Witos. Był najwybitniejszym działaczem ruchu ludowego i trzykrotnym premierem Rzeczpospolitej Polskiej. To również tutaj zaczął swoją działalność polityczną. Do Stronnictwa Ludowego wstąpił w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, a od tysiąc dziewięćset czternastego roku działał w Polskim Stronnictwie Ludowym Piast. Mimo coraz bardziej znaczącej pozycji politycznej, nigdy nie zerwał kontaktu z wsią i własnym gospodarstwem. Był wieloletnim wójtem Wierzchosławic. Wincenty Witos miał olbrzymie zasługi we wprowadzeniu warstwy chłopskiej z rozbudzoną świadomością kulturową i polityczną do życia społecznego kraju. To między innymi dzięki jego działaniom chłopi stali się współtwórcami państwa polskiego. Po odrodzeniu Polski mieszkańcy wsi stanowili siedemdziesiąt procent obywateli drugiej R P. Ich siła miała ogromne znaczenie w odbudowie państwa polskiego. To w dużej mierze właśnie Wincenty Witos przekonał ich do włączenia się do walki o wolność.
Kiedy nie było Polski, dążyć do niej. Gdy przyszła, pracować dla niej. A gdy była w potrzebie, bronić jej. Krew bohaterów zrodziła nam bujne owoce, a są nimi uświadomienie narodowe szerokich mas ludności.
I gdy dawniej rzucała się w wir walki o wolność tylko garstka szlachetnej młodzieży, to dziś, jak długa i szeroka jest ziemia polska, jest jedna myśl i jedno pragnienie wolnej, zjednoczonej, niepodległej ojczyzny.
Witos ukończył jedynie dwuklasową szkołę podstawową. Mimo to był człowiekiem dużej wiedzy, wyjątkowo oczytanym, czego wyraźne ślady widzimy w pozostawionych pismach. W tym trudnym dla naszej ojczyzny okresie w swoich tekstach pokazywał, jak wiele Polska miała do stracenia.
Pękły wiekowe kajdany niewoli. Zdjęte zostały łańcuchy krępujące naród polski przez długie lata. Skończyło się pasmo cierpień i katuszy. Jesteśmy wolni. Polska stała się państwem niezawisłym. Naród polski stał się panem i gospodarzem u siebie.
Dlaczego Witos stał się kandydatem na stanowisko premiera w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku? Otóż centrowa pozycja lidera P S L Piast była do zaakceptowania zarówno dla partii lewicowych, jak i prawicowych. Jego chłopskie pochodzenie mogło przekonać mieszkańców wsi do jeszcze większego wysiłku na rzecz obrony państwa. Nie bez znaczenia było jego doświadczenie z pracy w Polskiej Komisji Likwidacyjnej, pierwszego rządu polskiego dla ziem byłego zaboru austriackiego. Co więcej, Witos wiedział, jak koordynować działaniami w warunkach wojennych. I dlatego dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku powołano Rząd Obrony Narodowej z premierem Wincentym Witosem i wicepremierem Ignacym Daszyńskim na czele. Powierzenie teki premiera przedstawicielowi polskiej wsi, a wicepremiera przedstawicielowi robotników zmieniło nastroje społeczne i w pełni zmobilizowało chłopów i robotników w obronie państwa. Czy wiecie, że Wincenty Witos osobiście odwiedzał polskich żołnierzy walczących z bolszewikami? W czasie zagrożenia permanentnie pracował i wyjeżdżał w teren, wizytując oddziały Wojska Polskiego.
Do walki więc, żołnierze. Na was patrzy i wam ufa cała Polska. Patrzy świat cały. Od was czeka ratunku, ocalenia od niewoli i hańby naród i państwo. Ochrony od rzezi i grabieży wasze rodziny. Do walki więc. Idźcie, walczcie. Wróćcie zwycięzcami.
W tej odezwie widzimy, jak Wincenty Witos potrafił motywować do działania i pełnego poświęcenia dla Polski. Wspomniani w dokumencie żołnierze wywodzili się ze wszystkich grup społecznych, najliczniej jednak siłą rzeczy z warstwy chłopskiej.
Że Polska nie uległa katastrofie, to zawdzięcza sama sobie. Zawdzięcza temu, że w chwili krytycznej odnalazł się w narodzie duch jedności. Jedność narodu w woli zwycięstwa była tego zwycięstwa fundamentem. Tę jedność musimy utrzymać. Cud Wisły poprzedził cud jedności. Bez drugiego nie byłoby pierwszego.
Bolszewicy byli o krok od naszej stolicy. Dzięki znakomitemu kontruderzeniu znad Wieprza udało się zmienić bieg wydarzeń. Bitwa Warszawska, zwana też Cudem nad Wisłą, została uznana za osiemnastą decydującą bitwę w dziejach świata i zatrzymała pochód wojsk sowieckich na zachód Europy. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości i wywalczeniu ostatecznego kształtu granic Wincenty Witos był nieprzerwanie przez czternaście lat posłem na Sejm. W okresie rządów Witosa siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku uchwalona została konstytucja, zwana marcową. Wydarzenie to zakończyło proces zmagań o kształt ustrojowy drugiej Rzeczpospolitej. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Witos ponownie na pół roku stanął na czele rządu, tworząc koalicję parlamentarną z partiami prawicowymi. Witos zapowiadał reformę walutową i parcelację ziemi. Sytuacja gospodarcza jednak nie była dobra. W kraju panowała hiperinflacja, popularność premiera szybko malała. Po trzech latach, dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, Wincenty Witos ponownie objął tekę premiera. Już w trzecim dniu działania jego rządu, po zamachu majowym, wystąpił przeciwko niemu marszałek Józef Piłsudski. Po kilku dniach walk Witos podał się do dymisji.
Albo będziemy wolnymi obywatelami swojego suwerennego państwa, albo niewolnikami przez świat pogardzanymi. Świadomość obywatela wyrabia się w atmosferze prawa i wolności. Bez wolnego obywatela nie może być wolnego państwa i narodu. Kto niszczy wolność obywatelską, ten podkopuje przywiązanie do państwa, a gdy obywatel stanie się na los państwa obojętnym, musi państwo runąć.
Konflikt z Piłsudskim pogłębiał się. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Wincenty Witos był jednym z tworzących Centrolew, koalicję skupiającą ówczesne partie Centrum i Lewicy. Centrolew opowiadał się przeciwko ograniczaniu demokracji przez sanację. Na rozkaz marszałka Piłsudskiego osoby związane z Centrolewem zostały aresztowane. Wśród nich znalazł się również Wincenty Witos, osadzony na siedemdziesiąt cztery dni w twierdzy wojskowej w Brześciu nad Bugiem. Był jednym z głównych oskarżonych w tak zwanym procesie brzeskim. Skazano go na półtora roku więzienia. Zanim wyrok stał się prawomocny, w obawie przed ponownym osadzeniem w więzieniu, dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Witos udał się na polityczną emigrację do Czechosłowacji.
Byłem przeciwnikiem nie pana Piłsudskiego, ale przeciwnikiem tych metod i tego sposobu rządzenia, które on zaprowadził. Dyktatury urzędowej w Polsce formalnie nie było, ale w rzeczywistości ona istniała. Bo jeśli się ciało powołane wolą narodu podporządkowuje woli jednego człowieka, to chyba jest dyktatura.
Do Polski Witos wrócił w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. trzydziestego pierwszego sierpnia zmarła jego żona Katarzyna. Osobista tragedia zbiegła się z dramatem ojczyzny, bo następnego dnia do Polski wkroczyli Niemcy. Rozpoczęła się druga wojna światowa. Przez przeszło czterdzieści lat Katarzyna była dla Witosa oparciem. Dotkliwie odczuł utratę towarzyszki życia. Załamany i przygnębiony miał powiedzieć do jednego z sąsiadów: umarła żona, ale umiera i Polska. Kilka tygodni po pogrzebie Witos został aresztowany przez Niemców. Odmówił niemieckim władzom okupacyjnym współpracy przy próbach powołania kolaboracyjnego rządu. Będąc cały czas pod nadzorem gestapo, był przewożony z miejsca na miejsce, jednak większość czasu spędził w areszcie domowym w Wierzchosławicach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku rząd R P na uchodźstwie miał plan, aby Wincenty Witos był jednym z trzech kandydatów na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Wiązało się to z koniecznością opuszczenia okupowanego kraju. Ostatecznie do wyjazdu Witosa do Londynu nie doszło. dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po wkroczeniu Armii Czerwonej powrócił do Wierzchosławic. Jednak tydzień później został stąd wywieziony przez Sowietów, którzy przetrzymywali go przez pięć dni, próbując wymusić na nim współpracę z Krajową Radą Narodową. Rząd R P w Londynie wydał komunikat powiadamiający o jego aresztowaniu, co wzbudziło spore zainteresowanie mediów zagranicznych. W sprawie Wincentego Witosa interweniował u Józefa Stalina sam Winston Churchill, ówczesny premier Wielkiej Brytanii. Witos nie skorzystał z zaproszenia do wzięcia udziału w rozmowach moskiewskich w sprawie utworzenia tymczasowego rządu jedności narodowej. Wraz ze Stanisławem Mikołajczykiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przekształcił konspiracyjne Stronnictwo Ludowe R O H w Polskie Stronnictwo Ludowe i został prezesem tego ugrupowania. Wincenty Witos nie doczekał wolnej Polski. Zmarł trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Został pochowany niedaleko stąd, na cmentarzu w Wierzchosławicach. W czasach komunistycznych był niekwestionowanym autorytetem, zwłaszcza u chłopów. Pamięć o nim ułatwiała opór przeciwko kolektywizacji, a w wolnej Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku jego dziedzictwo jest wciąż inspirujące i w bardzo dużej mierze aktualne.
My widzimy, że dziś ziemia jest naszym narodowym dobrem. Że jak tu się nawet z różnych stron wyrażono, ile ziemi, tyle ojczyzny. Nie trzeba przypominać, że naszym celem była i jest Polska ludowa, Polska potężna i niezależna, Polska wolności i równości, Polska prawa, dobrobytu i sprawiedliwości, Polska zasad narodowych, chrześcijańskich i demokratycznych, Polska przez wszystkich umiłowana i broniona. Wielkie te i wzniosłe, a tak naturalne cele wymagają nie tylko zgodnej, wytrwałej i wytężonej pracy nas wszystkich, ale także poświęcenia i ofiar.
Prawdę mówić, prawdą się kierować, prawdy żądać, prawdy dochodzić.